Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać nasz pierwszy filmik na tym kanale, czyli Hungry Shark World. Dzisiaj jest z nami Karol,
Siemanko!
no i oczywiście Stylet Bowl. Więc dziś będziemy nagrywać Hungry Shark World. Może jak chcecie więcej takich filmików, to zostawcie pod tym odcinkiem 10 łapek w górę i zostawiajcie oczywiście suby. Dobrze, no to co, Karol, rozpoczynamy, prawda?
Tak, oczywiście.
Dobrze, mamy akurat orkę, więc gram.
Gramy sobie na Pacyfiku. Gramy sobie na Pacyfiku, bo ona najbardziej nam tu pasuje. Shark, oczywiście. Gdzie są tu ryby? Jak zginę,
Ten filmik będzie, widzowie, dosyć krótki.
to nic się nie stanie, jakby co.
I zapraszamy też na kanał tymon.pl i Stylet Bowl 61, bo tam też są epickie filmiki.
Pijem wszystko, co tu mamy. O, zjem sobie nawet ten. O, mamy Golden Rush nawet. Oż ty zablokowałem.
Dobrze, widzowie, zrobimy małe cięcie i wracamy, jak będzie się coś działo.
Ja tu wychodzę.
Siema widzowie, o, teraz widzę Big Momę, więc możecie sobie ją pobrać, tą grę. Jeszcze raz przypominam, Hungry Shark World.
Tak wiemy.
Zapraszamy koniecznie. Dobra. Akurat my mamy teraz dobre szarki.
No bo dobrze nam po prostu idzie.
Czyli mamy teraz Killer Whale. Dobrze. Zostawcie też 10 łapek w górę, jeśli chcecie kolejny taki odcinek, ale tym razem z Hungry Shark Evolution.
Kto mi tutaj gryzie? Evolution też mamy. Mam tam też dobre, jakby co.
No to co, powoli może kończmy rundę, bo filmik ten nie miał być zbyt długi.
Okej.
No to nie tutaj, tylko w tu.
Bierzemy.
No i tutaj. I tu.
I kąska.
Dobra.
Czyli dużo ci uzbierałem. Kiedy byśmy mogli kupić tego?
Dobrze. Pokażę tylko widzom nasze szarki.
Szarki, które mamy.
Tu jest oczywiście...
Big mamy.
Dobra, zacznijmy od najlepszych.
Czyli, czekaj, tutaj.
Nie, Karol. Dobra, tu. Zaczynamy od Dark Market Shark. Bardzo jest fajny, bo strzela laserami z oczu i ogólnie bardzo dużo zadaje obrażeń. Dobrze, następny Mary Snappy. On jest też bardzo dobry. Akurat on jest nowy u mnie na koncie, bo on był na przecenie i go kupiłem.
Nie.
Dobrze, następny Killer Whale, czyli orka, to jest jeden z moich najlepszych,
Sharków.
nie sharków, bo to jest ssak, więc to jest jeden z moich najlepszych tutaj właśnie
A ssaków. Saczków.
postaciami, które da się tu grać.
Nie, nie, czekaj.
Tu jest The Frezi, on jest też fajny, on jest taki XXL, dalej. To jest Great White Shark, czyli jeden z najgroźniejszych dzisiaj rekinów na świecie.
A, czekaj.
Jest bardzo groźny. To jest Whale Shark, czyli największy rekin w dzisiejszych czasach. To jest Basking Shark. On, możecie zobaczyć jego paszczę. On akurat nie ma zębów, ale raczej się nie żywi mięsem, ale zobaczcie, jaką ma paszczę. Widzowie, zostawcie suba.
Albo was zjem.
Dokładnie.
Tej twarzy.
Więc no skoro on mówi, żeby zostawić subika, no to może lepiej zostawcie subika, ten czerwony przycisk na dole, więc nie zmuszamy, ale prosimy, że Tiger Shark, czyli jeden z też z najgroźniejszych rekinów w dzisiejszych czasach, on nazywa się po polsku rekin tygrysi.
Tutaj nie mamy. Tak, mega. Filmiku.
Great Hammerhead, czyli no, głowomłot szary, wygląda, jakby miał takie bicepsy, prawda?
Tak.
Megamouth. No, on, nie wiem nic o nim, ale więc chodźmy dalej. Echo, czyli ichtiozaur. Żył w bardzo dawnych czasach, bo chyba no, w bardzo dawnych czasach ogólnie. Czyli ichtiozaur. Mako. Ciekawe, do jakiego dentysty chodzi.
No, pewnie najlepszego.
Goblin Shark, czyli naukowcy nadal nie zbadali, po co jest mu ten nos taki długi.
Nosa.
Jest bardzo brzydki ogólnie na żywo. Bull Shark, czyli rekin tępogłowy. Jest też jednym z najgroźniejszych filmów. Tutaj nie znamy tego rekina.
To przechodzimy do kolejnego.
Heidi. Smooth Hammerhead, czyli taki normalny hammerhead, który prawie nie robi nikomu nic złego, krzywdy.
Krzywdy.
Thresher, czyli taki z długim ogonem, bardzo szpiczastym. No i on ogólnie nie jest zły dla ludzi, tylko po prostu jak broni swoje jaja, to wtedy tak tym ogonem wymachuje, żeby się obronić.
Jajka. Się dzieje.
Sand Shark.
Tutaj możemy nawet pokazać jego prawdziwego.
No, dobrze, to jest, czyli to jest Spike.
Tak naprawdę to jest ten, ale ja mu przemieniłem na inną postać.
Bardzo jest, tak, jest bardzo starą rybą, bo ma nawet takie kolce. No ogólnie jest bardzo starą. Blue Shark, prawda, że jest ładny bardzo ten shark?
Najlepszy.
Purple. White Tip Shark, czyli taki gruby shark. I Black Tip Reef.
Ostatni.
No i to by było na tyle dzisiaj, widzowie.
Tak.
Zostawcie pod tym filmem 10 łapek w górę, to może nagramy kolejny filmik. No więc widzowie,
Tak. Pa, pa.
do zobaczenia.
Tak.
Pa!
Pa.